W rzeczy samej. Proszę Państwa, kolejnym zespołem, który się zaprezentuje, jest zespół Nauzes. Zespół Nauzes istnieje od października dwa tysiące piątego roku. Został stworzony przez nauczycielki Szkoły Podstawowej w Debrznie. Na początkiem, na początku kierownikiem muzycznym zespołu był Miłosz Gawroński, od dwa tysiące osiemnastego roku Jarosław Torlaszewicz, a na dzień dzisiejszy współtworzy z nimi Patryk Miara. Swoimi występami uświetnił imprezy okoliczno-, uświetniali imprezy okolicznościowe, kościelne, a także występowali poza granicami Debrzna. W repertuarze zespołu są pieśni kościelne, rozrywkowe oraz ballady. Usłyszymy w ich utworach
Kolęda żeglarska, aniołowie dziś latają nisko, całą noc padał śnieg. Matka uczyła ją, że święta są ważne i nie można ich lekceważyć. Trzeba je obchodzić z tymi, których kochasz, bez względu czy masz ochotę, czy nie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy pozostaną ci tylko wspomnienia. To Boże Narodzenie w sercu sprawia, że Boże Narodzenie unosi się w powietrzu.
Pierwsza gwiazda śni, białą poduchę wtulona, świąteczny kołysze bryk. Mała kolęda uśpiona, życzenia z oddali, z daleka. Kolęda żeglarska, kolęda, do brzegu czeka, czeka. Kolęda żeglarska, kolęda, życzenia z oddali, z Z daleka. Kolęda żeglarska, kolęda, do brzegu po brzeg na nią czeka. Kolęda żeglarska, kolęda. Gdy pierwsza gwiazda śni, w lustrze się topi przegląda. Świąteczny kołysze bryk, o dobrych śpiewa ląda. Życzenia z oddali, z daleka. Kolęda żeglarska, kolęda, do brzegu po brzeg na nią czeka. Kolęda żeglarska, kolęda, życzenia z oddali, z daleka. Kolęda żeglarska, kolęda, do brzegu po brzeg na nią czeka. Kolęda żeglarska, kolęda, do brzegu po brzeg na nią czeka. Kolęda żeglarska, kolęda. Aniołowie dziś latają nisko, wczoraj przyszła kartka nie wiem skąd.
To już zima, i wszystko, a ja życzę ci wesołych świąt. Aniołowie dziś latają nisko, wczoraj przyszła kartka, nie wiem skąd. To już zima, i wszystko, a ja życzę ci wesołych świąt. Idą święta, już zima dokoła, wybieg zbliża się nowy rok, a nad drzwiami jemioła, ciepło ognia przytulny kąt. Łodzie w porcie pod białą ścianą, już zapadły zimowy sen, gruba kra na jeziorze i cichutko pada śnieg, pada śnieg. Aniołowie dziś latają nisko, wczoraj przyszła kartka, nie wiem skąd. To już zima, i wszystko, a ja życzę ci wesołych świąt. Aniołowie dziś latają nisko, wczoraj przyszła kartka, nie wiem skąd. To już zima i wszystko, a ja życzę ci wesołych świąt. Ktoś tak dziwnie to życie układa, dzieląc duszę jak nożem na pół. Tu kolęda i gwiazdka, wigilijny stół. Ale w myślach już wracasz na wodę, szumem fali żegnasz brzeg, a tu kra na jeziorze i cichutko pada śnieg, pada śnieg. Aniołowie dziś latają nisko, wczoraj przyszła kartka, nie wiem skąd. To już zima i wszystko, a ja życzę ci wesołych świąt. Aniołowie dziś latają nisko, wczoraj przyszła kartka, nie wiem skąd. To już zima i wszystko, a ja życzę ci wesołych świąt. To już zima i wszystko, a ja życzę ci wesołych świąt.
Całą noc padał śnieg, cichy, cichy, cichuteńki, przyszedł świt, a tu świat cały biały, bielusieńki. Jakby ktoś świata skroń gładził chłodem białej ręki i powiedział szeptem doń: nic się nie bój, mój maleńki, niech cię głowa już nie boli, niech cię smutna myśl nie trapi, bo od dziś, bo od dziś pokój ludziom dobrej woli. Otwórz oczy, znów się zbudź, z mroku czarnej melancholii i ptaszęcym głosem nuć. Pokój ludziom dobrej woli. W słońcu patrz, skrzy się śnieg, szron na drzewach jak koronki, spoza gór, spoza rzek, spoza łąki i rozłąki, spoza leśnych srebrnych zórz, jakby dzwony skądś dzwoniły i mówiły: świecie słysz, nic się nie bój, świecie miły, niech cię głowa już nie boli, wszystkim żalom połóż kres, dosyć łez i dosyć łez, pokój ludziom dobrej woli. Nową drogę zacznij znów, już za tobą dni niedoli, dzisiaj dzień wesołych świąt, pokój ludziom dobrej woli.
Jak po cichu i powoli białym śniegiem nuci mgła. Choćby dziś w tym jednym dniu. Pokój ludziom dobrej woli.